I want you to stay. I want you to stay. I want you to stay.
No i co? Lot opóźniony 40 minut. Czekamy.
Czekamy.
I want you to stay.
No to jest jakiś żart.
I want you to stay.
I co? Dolecieliśmy szczęśliwie. Grecja powitała nas bardzo miło. Pan, który miał nas odebrać z lotniska, nie wiem, nie przyjechał albo był tutaj, ale się zwinął, bo mieliśmy małe opóźnienie.
I nie przeczytał wiadomości od nas.
Tak, i nie odczytywał od nas wiadomości ani na WhatsAppie, ani na Bookingu, tak więc musimy sobie radzić sami.
I think it's after one.
Dobra, takie małe podsumowanie dnia przyjazdu. Generalnie, tak jak mówiłem wcześniej, no mieliśmy małe opóźnienie w locie. Oczywiście to nie jest nasza wina. Od razu poinformowaliśmy właściciela tego studia, w którym mieliśmy spać, tak? To, jak to się nazywa? Studio?
Tak.
No, jakieś studio, no nieważne. Poinformowaliśmy go. On tego nie odczytał. Dojechaliśmy, czy dolecieliśmy na miejsce, nie było go.
Miał na nas czekać.
Miał na nas czekać, no ale nie było nas, więc wrócił. I co się okazało? Dzwonimy do niego. On tam mówi, że nie było nas, on pojechał sobie z powrotem do domu i że anulował rezerwację, nie?
Bo do 20 było możliwość zapisania.
Tak, bo do 20 trzeba było się chyba zabukować, tak? A my mieliśmy opóźnienie w locie 40 minut.
Tak.
Gdyby nie to opóźnienie, to byśmy zdążyli. No ale on stwierdził, że on anuluje. No i kurde, Powiedział, że możemy przyjechać i się zabukować jeszcze raz. No i to nie była dla nas łatwa sytuacja. Zestresowaliśmy się oboje mega i szukaliśmy na szybko innego hotelu, bo stwierdziliśmy, że jak tak się zachował i miał nas w dupie generalnie, bo nie odczytywał naszych wiadomości i nie odbierał telefonu, to że jedziemy do innego hotelu i co? I dotarliśmy tu o godzinie 22?
Tak.
Około godziny 22. Panie z recepcji w ogóle pojechały gdzieś na miasto. My myśleliśmy, że nie wiem, że już nie zabukujemy, będziemy pod basenem czekać na nie.
Powiedz jeszcze o taksówce.
No ale tam wróciły po jakimś czasie, się bardzo zdziwiły, że jakaś nowa rezerwacja wpłynęła, no bo zrobiliśmy to dosyć późno, a ich na miejscu nie było, plus booking miał jakieś drobne opóźnienia.
Wszystko miało opóźnienie.
I generalnie co? Aha, i pan z taksówki był bardzo miły, bardzo pomocny, mimo że nawigacja nam w ogóle zaświrowała, chciała nas wywieźć do innego miasta, ale gdzieś tam się kapnęliśmy, że coś jest nie teges. No i trafiliśmy tutaj do tego hotelu. Poczekaliśmy na te panie. Dobrze, że poczekaliśmy, bo w końcu przyjechały. Bo tutaj generalnie możliwość zabukowania była do północy, a myśmy o 22:30 zaczęliśmy rozmawiać. Jeszcze nam musiały naszykować pokój generalnie. Ja pierniczę. No hit. Teraz marzymy tylko o tym, żeby się wykąpać i pójść spać. A jutro...
Pokażemy wam widok.
No, jutro wam nagramy jakiś widoczek i postaramy się zwiedzić chociaż kawałek tej wysepki. Na razie, dobranoc.
I want you to stay. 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 I want you to stay.
Stay. I try to let go of all of the nonsense.
Co bym chciał powiedzieć? Generalnie jesteśmy w mieście Laganas. Po zmianach, o których wcześniej opowiadaliśmy. Mieliśmy być w Kalamaki, no ale wyszło jak wyszło z tamtym hotelem.
Armonia Hotel.
N Armonia Hotel, tam się zatrzymaliśmy. Bardzo mili ludzie, bardzo miło nas przywitali, mimo późnej pogody tak naprawdę, późnej godziny.
Strasznie. Oni chcieli w ogóle nam robić tosty na ten, bo no przyjechaliśmy zmęczeni, też jeszcze na nich czekaliśmy i oni w ogóle nam dali soczku i chcieli tosty nam zrobić i arbuza dostaliśmy i w ogóle naprawdę tak miła pani. Próbowała z nami się dogadać po angielsku. Nasz angielski.
Nie, nasz angielski był całkiem dobry, pani też fajnie komunikatywnie, bardzo dużo się dowiedzieliśmy. Gdy powiedzieliśmy, że jesteśmy z Polski, powiedziała, że właśnie bardzo dużo Polaków przyjeżdża, pytała się, jak u nas wygląda sytuacja związana właśnie z tą wojną na Ukrainie. O covidzie też rozmawialiśmy. Generalnie bardzo mili ludzie, bardzo fajna obsługa. No przywitali nas po królewsku. A nie musieli.
No naprawdę. I jeszcze dzisiaj to śniadanko można było sobie brać, jak all inclusive byśmy mieli, tylko no wszystko było ładnie wyłożone, można było sobie brać ile się chciało. My przyszliśmy trochę spóźnieni, bo wstaliśmy dość późno. No ale ciężko było się zebrać po takiej przygodzie.
No, także all inclusive bez all inclusive, ale <laughs> jest zajebiście. Dobra, jesteśmy w pierwszej restauracji. Będziemy próbować chicken gyros w picie. Zobaczymy, jakie to będą porcje. Nie wiemy, czego się spodziewać, czy się najemy tym, czy nie. Później wam pokażę, jaka to restauracja. I nie jest to nad samym morzem, tylko tak odeszliśmy kawałeczek. Stwierdziliśmy, że będzie taniej. Zobaczymy, co nam przyniosą. No i słuchajcie, przyszła taka pita. Dwie. Kurczę, za 5,50. Myślę, że się najemy. Jest tam mięsko, widzimy dużo frytek, jakieś warzywka. Zobaczymy. Cool Beans. To jest właśnie ta restauracja, w której byliśmy. Co nas bardzo miło zaskoczyło, w tej picie było bardzo dużo mięsa, troszkę frytek i trochę warzyw. No i sos.
Ale mało tego sosu, jak ktoś...
Tak, sosu było mało. W porównaniu do Polski byście pewnie dostali nawalone frytek, sypnięte troszkę mięskiem, zalane sosem, żeby to ważyło, a tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo mięsa.
Ja lubię. Ktoś lubi sos, to musiałby poprosić o więcej sosu.
Tak więc
Ja nie lubię. Dla mnie było bardzo dobre. Połową się najadłam, nawet nie.
no, polecamy. No, przyszliśmy na zakupy, a tu nas taki kolega powitał.
No, po jedzeniu wybraliśmy się na małe zakupy. Oczywiście zapas wody najważniejszy. Kurczę, ci Grecy to są naprawdę przemili ludzie. Oprócz tego jednego, z którym mieliśmy problem pierwszego dnia, to tak, nie ma się do czego przyczepić. Słuchajcie, mieliśmy akcję ratunkową. Uratowaliśmy małego ptaszka, którego ktoś by przejechał. Damy go może tutaj do cienia gdzieś. O, był biedny na drodze. Ktoś jeszcze by go potrącił. No, idź ptaszku, możesz iść tutaj. O. No, tutaj nic mu się nie stanie.
That you, boy, that you put me through. I give it all to you. I do it all for you. Baby, this feeling's overdue. You're uninvited. You wanna hold me close, but I know what you up to. Yeah. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you. You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you.
No właśnie, no to nie wyda...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Co się stało?
You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now. Why are you hiding? Tell me what must I do? Come to you, come to you.